Hej, ja właśnie szykuję się i jadę na szkolenie motocyklowe do Kluczborka. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać, bo nigdy nie byłam jeszcze na takim szkoleniu. Postanowiłam, że nagram krótkiego vloga z dzisiejszego dnia. Miałam te vlogi nagrywać częściej, ale ostatnio po pierwsze nic w sumie ciekawego się nie działo. A jak jechaliśmy ostatnio do Czech, to nie miałam jakoś weny na nagrywanie, więc nie <laughs> nagrałam nic. Ale myślę, że jak pojedziemy jeszcze gdzieś w tym sezonie, a myślę, że pojedziemy, może nie będzie to jakaś spektakularnie długa wyprawa, nie zrobimy jakoś mega nie wiadomo ile kilometrów, bo już jednak dzień jest krótszy, pogoda, a nie ta. Ale myślę, że coś <laughs> będę jeszcze nagrywać, także mam nadzieję, że tych vlogów będzie trochę więcej. Dobra, koniec gadania, idę się szykować. W sumie nie wiem, co ubrać, czy skórę, czy tekstyl. Dzisiaj trochę zimno. W tekstylu na pewno byłoby mi cieplej, ale chyba jednak ubiorę skórę. Jakoś tak, nie wiem, bezpiecznie się w skórze czuję, o. Dobra, fryzura fresh, kombi nie fresh, moto jeszcze mniej fresh, bo w ogóle go nie umyłam ostatnio, patrzcie. O, brudny jak nie wiem. Brudny, ale widać, że jeżdżony, nie? Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że trafię, bo jadę bez nawi. Dobra, hit, to chyba jednak nie tutaj. Nie typowo, że P K S, tylko pilot P K S. Dobra, mam tam.
Cześć. Bardzo wygodny ten motocykl.
Słucham?
Wygodny bardzo ten motocykl.
No na twój wzrost tak.
No.
Generalnie Suzuki robią fajne, wiesz?
Fajne, no.
Bo to jest kiedyś, to była kiedyś pięćset rozbudowana do sześćset, wiesz, tak pierdzili lepiej, nie? Ale silnik dali, wiesz, siedemset pięćdziesiąt starej.
Nie, ten silnik jest nowy w ogóle, to jest dwucylindrowy.
No, biorą stare silniki tam, wiesz, robią, nie? Także ma...
No, no. Spoko, fajnie. <laughs>
Idzie? Coś innego?
No, nie wiem. <laughs>
Tak? Wysoko. Aha, ty jeszcze nie miałaś. Okej. Ty pierwszy raz jedziesz, tak?
Aha, bo teraz...
To tak.
Yy, no, co innego teraz robię.
Tak. Nogami o bak, żeby cię trzymało.
No, okej.
Jak będziesz mocno trzymała bak, to wtedy te ręce możesz mieć luźno na kierownicy.
No.
Szeroko łokcie.
No.
I co zakręt, wystawiasz tego łokcia i idziesz do przodu do lusterka.
Aha, okej.
To, co widziałaś na YouTubie.
Dobra, dobra.
To jest twoje pierwsze. Proszę bardzo.
Dobra, jadę. <laughs> A tobie jak się jeździ?
No ja drugi sezon, ale już trochę brakuje.
Fajnie? Brakuje. A wiesz, że ja miałam też Hondę, ale C B pięćset X poprzednio.
Tą większą.
No, no. Ale też brakowało później już.
No fajnie się jeździ.
No.
A to który jest rok? To jest nówka, nie?
To, no to jest z tego roku.
A ręce cię bolą?
Co?
A ręce cię bolą?
Nie, nie. Tylko mi k***a tak niewygodnie jakoś leży.
Chodźcie do mnie! Tak się.
Zagrzał się, no.
O to kurde mol.
O, tutaj.
Ej, ej, ej.
E, odsuń się.
Zagotował?
Odsuwamy się.
Kurde, paliwo mi się leje.
Paliwo?
No.
Dobra, czekaj, do przodu.
Przesuwaj się do przodu.
No, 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 już, już,
Spokojnie, spokojnie,
Dobra,
już, już.
spokojnie.
odsuńcie się, bo to zaraz...
Trzymam, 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 trzymam.
Dziękuję.
Bardzo.
Odsuńcie się. Chodźcie, chodź. Wam super. Wszyscy poprawiliście najazd. I teraz e, ćwiczenie, którego nikt nie lubi, a najwięcej daje.
Ósemka?
Jeszcze gorsze.
Ojej.
Jeszcze gorsze. Robimy to samo, to już będzie tak jakby ostatnie ćwiczenie na tą górę. Będziemy jechać to samo, tylko z jedną ręką.
Okej.
Tylko z jedną ręką. To nie jest, nie jest wyścig. Z którą? To możesz z lewą. I teraz tak, niektórzy mają większe motocykle, niektórzy mają mniejszego skilla, także ta ręka niech będzie w pogotowiu. Jeżeli trzeba będzie, możecie złapać tą kierownicę. Na tej sekcji z jedną ręką, na slalomie jako, jako taki cooldown, to może być normalny slalom, co nie? Ale zrobimy sobie trzy albo cztery takie przejazdy. Nogi macie już rozgrzane, już wiecie jak to działa. Teraz to jedną ręką będziecie musieli mocno tymi nogami trzymać. I teraz tak. Myślę, że nie będzie, ale jeżeli ktoś się wyłoży, wstaje, podnosi motocykl i jedzie dalej, dobra? Chyba że urwie nogę, ale wątpię. Z jedną ręką musicie pilnować bardzo gazu. I teraz tak, na pierwszym przejeździe wiem, że wszyscy mają nawyk, żeby trzymać te palce na hamulcu i między autami to jest jak najbardziej spoko. Ale spróbujcie sobie tutaj zrobić jeden przejazd, jeżeli będziecie się czuli na siłach, żeby te palce jednak mieć na manetce.
Chyba najszybciej łapiesz ze wszystkich. Mocno nogami trzymaj bak.
Nie no, nie ma co chwalić, bo zaraz będzie gleba.
Mocno trzymaj nogami bak. I jak, jakby ci upadał motocykl, to trochę gazu, dobra?
Dobra, okej. Jesteśmy już po szkoleniu. E, niestety brakło mi miejsca na karcie pamięci. Z rzeczy, które się nie nagrały, to ćwiczyliśmy jeszcze hamowanie awaryjne, co też uważam za bardzo przydatne, żeby sobie wyćwiczyć ten taki prawidłowy, e, wiadomo, nawyk, odruch. Dalej jeździliśmy slalomy, ćwiczyliśmy po prostu to, było też ciasto, kawa, pogaduszki, także uważam, że to naprawdę było bardzo wartościowe godziny. Dobra, gadam, gadam i się nie nagrywa. No więc standardowo, jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, bo nawet nie wiecie, jakie to jest motywujące, kiedy ja widzę, że ja coś robię i po prostu komuś się to podoba. To daje takiego kopa do działania. Mam takie gorsze dni i widzę, że coś, co robię, ma sens, aż chce się robić to dalej, no nie? Także jak Wam się podobało, to zostawcie. Będzie mi bardzo miło. <laughs> Dziękuję.